Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie na odcinku specjalnym ekstra liniowym i mam tu trzy zdrapki o numerze 1, 2, 3. Tak, i może w ekstra liniach będzie lepiej niż dzisiaj rano w miksie. Tak więc zaczynamy zdrapywanie. Powiedzmy odcinek będzie taki relaksyjny, relaksujący dla fanów zdrapek ekstra linii. Przybliżę, żebyście wszystko dobrze widzieli. Tu, o, dotknę, żeby się nie bujało. I zaczynamy, kochani, od pierwszego symbolu. Jest nim cytryna. Dawno już nie drapałem tych zdrapek. I one są tak wielkie, że muszę tutaj jeździć i jeździć. No ale cytryny niestety nie ma. Kolejny symbol to diament. I szukamy diamentu. Jakbym coś nie zobaczył gdzieś, to krzyczcie. A ja się będę wracał i będę drapać. No i mamy jednego diamenta. Więcej niestety nic nie ma. Podkowa. Podkowy niestety również brak. Tu mi coś stoi w przeszkodzie. O, zobaczcie. Podkowy niestety nie ma. Dobrze. Kolejny symbol to balony. I balony mamy już tu na górze. Raz. Tutaj nie ma. Balony. Tu są raz balony. No jak na lekarstwo tych symboli. Tęcza. Tu mamy już dwie tęcze. Tu jest tęcza. Tu. Tu mamy tęczę i na dole już więcej niestety nie ma. Tak więc przechodzimy do kolejnego symbolu. I jest to kwiatek. I kwiatek mamy tu. Kwiatek mamy tu. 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 I raz mamy jeszcze tu. Dobrze. Kolejny symbol to okulary. Okulary mi się tutaj... A, są okulary. Tu mamy okulary. Tu. Patrzcie, jest trochę tych okularów, ale czy to da coś?
Łódź mamy tu. Tu mamy łódź. Tu jeszcze jedna. No, no, no. Tyle łodzi. Dobrze, mamy wszystkie łodzie. Teraz kolejny symbol i to jest klucz. I klucz mamy tu na górze. Tu nigdzie nie ma. Ale klucze są jeszcze tutaj. Krab. Na górze nie ma kraba. Tu jest krab. Chciałbym jeszcze powiedzieć, że zaczynają się u mnie na kanale pod odcinkami pokazywać głupie komentarze. Takie osoby będę od razu blokował, bo nie potrzebuję czytać jakiegoś dziadostwa. Albo ktoś akceptuje tak jak ja zdrapuję, jak się zrymowało, albo nie. No to jest jego wybór, ale nie musi pisać pod odcinkami jakichś głupich komentarzy. Dlatego od razu blokuję takiego zawodnika, żeby się nie musiał dalej wysilać po prostu. Dobrze, kości. Kości, kości. Kości niestety nie mamy. Ja oglądałem pewny odcinek od Niuli ze Szczecina i ona właśnie też taki miała problem. Nie spodziewałem się, że tak szybko i to dotrze do mnie. No ale damy sobie radę z hejtem. Rower. Rower. Nie robię żadnej jakiejś tam sensacji z tych zdrapingów. Drapię jak drapię. Komuś się nie podoba, to droga wolna. A tu jeszcze jest tęcza, patrzcie, niezdrapana. I nie będziemy tutaj jakiegoś robić spektaklu. Korona widziałem jeszcze tylko raz. Dobrze, to jest tutaj korona. Kolejny symbol. To jest biedronka i biedronki mi się wydaje, że nie widziałem niestety nigdzie.
No, biedronki niestety nie mamy. Trudno. Tak więc drapiemy dalej. I to jest słońce. I słońca też nie mamy, kochani. Bo bym to już gdzieś wcześniej widział. No nie, słońca nie mamy. Gwiazda. Ani gwiazdy nie mamy. Mamy tylko serce. Raz, dwa razy. Dobrze. Kolejny symbol to serce. Tutaj było serce na górze. Tu jest serce. I więcej serc niestety nie mamy. Dobrze. Teraz mamy monetę. I ta jest niestety tylko raz. Tak więc przechodzimy do następnego. I to jest słonik. Tu nie mamy nic. Tu jest słonik. Tu jest słonik. O, i tu jest słonik. Już zacząłem drapać piłkę. Dobrze. Księżyc. Księżyc mamy tu. I tu. No i to by było na tyle z księżycami. Arbuz. Nie mamy, nie mamy, nie mamy. Arbuz mamy tylko raz tu. Tak więc, kochani, ostatni symbol to popcorn. Tu nie mamy, tu jest teraz popcorn. Szkoda, że czapki nie było, byśmy mieli jedną linię. Tu jest popcorn, tu jest popcorn, no ale nam nic niestety nie pomaga. I nic nam niestety nie da. Dobrze. Parasolki nie było. Piłki też nie było. Sprawdźmy kontrolne. T. TS. No, niestety zdrapka pusta. Odstawiamy na bok. Kolejne. Ekstra linie, drugie. I teraz pierwszy symbol. To jest łódź. Szukamy łodzi. I łódź mamy raz, dwa, trzy, cztery razy łódź i pięć.
Tak więc kolejny symbol. Moneta. Tu mamy monetę. Tu. I jeszcze jest jedna moneta na dole, dobra. Drapiemy. Tak, kolejny symbol to okulary. I okularów niestety nie mamy, kochani, nigdzie. Balony. Balonów również nigdzie nie ma. Teraz mamy arbuz. Arbuz jest tu. Tylko niestety raz. Tak więc przechodzimy dalej. I tutaj mamy słońce. I słońca również brak. Dobrze. Cytryna. Cytryny również nie mamy. A nie mamy raz cytryny, patrzcie. Raz jest cytryna. Oj, oj, oj. To się lotto wysiliło. Rower. Tu mamy tu na górze. Tu nie ma, tu też nie ma. Tu jest rower. I rower mamy jeszcze raz tutaj. Kolejny symbol. Lody. Tu mamy lody. I na dole lody. Ok. Biedronka. No widziałem gdzieś tu biedronkę, albo mi się wydawało. Tutaj nie mamy, nie mamy. Nie mamy, nie, jest biedronka. No i jest tylko niestety jedna biedronka, kochani. Tak sobie przechodzimy do następnego symbolu, to jest podkowa. Mało się tych rzeczy jakoś tutaj odkrywa. Kolejny jest wiatrak. I wiatraka niestety nie mamy. Gwiazda. Tu nie mamy, tu jest jedna gwiazda. Tu jest druga gwiazda. Ok. Kolejny symbol to piłka.
I piłkę na pierwszy rzut oka mamy tylko raz na dole. Słonik. Nie wiem, widać? Słonik. Ok, to były słoniki. Teraz mamy kraba. Tu jest raz krab. Tu jest drugi raz i trzeci raz krab. Teraz mamy tu kraba. Tu i tu. I to by było na tyle z krabami. Kolejny symbol to dzwon. Mamy tu raz, na górze niestety nie ma. Tu mamy dzwon. I tu. Ok. Motyl. Tu nie mamy motylów. Tu są dwa motyle. I tu jest jeden motyl. Tak, na pewno. Teraz mamy kości. I kości mamy raz tu. Tu. Tu mamy kości. I tu. Parasolka by się przydała. Ale dostaliśmy tęczę. I tęczę mamy tylko niestety raz. Dobrze. 6 symboli zostało jeszcze. Korona. Koronę mamy tu. I tylko tu niestety. Tak. Klapki. Tu mamy klapki. Tu klapki. Tu klapki. I tu. Teraz mamy serce. I serce mamy raz tu. Tu. Tu jest serce. Tu. Dobrze, zostały jeszcze 3 symbole. Diament. No, nie widziałem go nigdzie i nie mamy niestety diamenta. Dobrze. Leżak. Leżak mamy tu. Tu leżak, tu nie mamy, nie mamy. No i na górze też nie ma leżaka. I ostatni symbol to ptak.
I ptaka, kochani, brak. A rower mieliśmy? Mieliśmy. No to jeszcze tu jest niezdrapany rower, o. Popcornu nie było. Dobrze, sprawdźmy kontrolne. W razie czego laj. Trzecia i ostatnia zdrapka. Słońce. Chciałem powiedzieć serce. Słońce, słońce. No jeszcze parę tych słońc tu wpadło. Korona. Jest jedna korona. I jest druga korona. Tak więc przechodzimy dalej. Klapki. Tu nie mamy. Tu są raz klapki. I dalej klapek brak. Dobrze. Słoń. Słoń. Słonia mamy jednego. A tu jeszcze jest korona, patrzcie, nie zdrapałem. Dobrze. Cytryna. Tu mamy tu cytrynę. Tu mamy cytrynę. I to by było na tyle. Kości. Kości. Albo nie widzę, albo nie ma. No nie ma kości. Dobrze. Przechodzimy dalej. To jest serce. Tu jest serce. Ekstra linia, okaż mi proszę dzisiaj serce twoje. Rower. I więcej nic nie ma. Tylko jeden rower. Dobrze. Moneta. Monetę mamy tu. I tu mamy jedną monetę. Ok. Kolejnym symbolem jest leżak. Leżak mamy tu i tu. Tu jeszcze jest jeden leżak. Leżaków dla całej armii.
Podkowa. Nie, nie było podkowy. To było, ale w drugiej zdrapce. Dobrze, biedronka. Teraz mamy ptaszka. Tu mamy dwa. Tu mamy jednego. Na górze niestety nic nie ma. Jak na razie się nic nie zdrapało. Szukamy dalej ptaków. Tu jest kolejny ptak. I więcej nie widzę. Motyl. No pierwszy motyl. Motyl. No i więcej nie ma. A co do motyli, kochani, to motylów w Niemczech jest tak bardzo mało. U nas jest tak bardzo mało motyli, że są normalnie, powiedzmy, że motyle naprawdę na wymarciu. To jest niesamowite, jak te wszystkie opryski i to wszystko te zwierzęta wykańczają, te, jak się nazywa? Owady. Tragedia. I na przykład jak byłem gdzieś jeździć albo coś rowerem, to nie zobaczysz motyla tutaj. I mimo wszystko, że są jakieś tutaj rezerwaty przyrody i w ogóle, no nie ma w ogóle motyli. Tragedia. Można kupić taki zestaw. To jest tam chyba 10 takich larw w tym czy coś. Sakwy nie mamy. Larw czy czegoś. I można właśnie te motyle, powiedzmy, wychować. Taki set kosztuje 30 euro i tam trzeba tylko dbać o to, żeby wilgotność powietrza była wysoka. No i tam po 3 tygodniach coś tam się z tego wykluje i potem z tego są motyle. Ale naprawdę dzwon, naprawdę tragedia. Taka sama tragedia, jak tutaj widzę właśnie w zdrapkach. Zostało 7 symboli, ale bida. Tu jeszcze mamy kraba jednego. Tu mamy kraba. Krab. Tu krab. Kociarnia się wścika. Szukam teraz piłki.
A, jeszcze jedna jest piłka na dole. Dobrze. Łódź. Łodzie są tutaj. Łodzie, łodzie. I tu jest jeszcze jedna łódź. Diamentu nigdzie nie widziałem niestety. To jest on niepotrzebny. Księżyc. Księżyce są tutaj. Myślałem, że już się jakaś może linia ułoży, no ale niestety nie. I pewno nic się tu, kochani, nie ułoży. Jestem taki marnej nadziei. I teraz pewnie pokaże się tutaj, ukaże się parasolka. Arbuz. Będzie parasolka, na pewno. Bo to się wtedy nic nie ułoży z parasolką. Arbuz. Więcej już nic nie mamy. I co? Co będzie parasolka? A nie, tęcza. No z tęczą się też nic niestety nie ułoży. A szkoda, szkoda. Szkoda, kochani. Trzy zdrapki i każda pusta. No, ale co zrobić? Tak więc klucza nie było. Rolek nie było. Podkowy nie było. A tu jeszcze jest tęcza niezdrapana, no ale to nic nam nie da. Parasolki nie było. Klucza też nie było, już mówiłem. Rolek nie było. Księżyc. Księżyc był, no ale nie było podkowy. Tu popcorny, których nie było. Rolki. No dobrze, sprawdźmy jeszcze te linie kontrolne. Te liczby, nie linie. Dobra, pusto. Tak więc, kochani, niestety, no trzy zdrapki. Trzy zdrapki puste. Szkoda, szkoda. Ale se może zadrapiemy potem coś jeszcze. Ja jeszcze nie drapałem dolarów. A tutaj mam całą paczkę dolarów, więc może zdrapiemy 5 zdrapek, zobaczymy, co z tego wyjdzie. A teraz Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie i do następnego odcinka. Pa!